Prosimy o słowo komentarza ekspertów.
My tu eksperci, panowie, z przebiegu gry widzieliście, że w drugiej tercji zdecydowanie. W trzeciej tercji Sanok był lepszy, ale co znaczy postawa bramkarza, co znaczy szczęście w sporcie i walka do końca. Niewiele nam brakowało, ale ja mówiłem w kuluarach do kolegów, że sport nie jest sprawiedliwy, bo wierzyłem w zwycięstwo Cracovii. No niestety dzisiaj sport był sprawiedliwy. Z przebiegu gry niestety Sanok był lepszy dzisiaj i takim wynikiem skończył się ten mecz. Mam nadzieję, że nie będzie tak źle w piątek.
Tak, myślę, że Adam tu powiedział wszystko, co można powiedzieć o tym meczu. Sanok był lepszą drużyną w dniu dzisiejszym, ale wygrali w dogrywce, ale myślę, że tutaj mamy dwa mecze u siebie i mam nadzieję, znając trenera Rohaczka, mam nadzieję, że w sobotę będzie 2-1 dla nas. Tak, tego bym chciał. Będzie ciężko, ale <laughs> miejmy taką nadzieję, choć bardzo ciężki mecz dzisiaj był i myślę, że ta wygrana była zasłużona dla Sanoka. Ciężko mi się to mówi, ale mówię to, co myślę.
Co w tak krótkim tempie można i trzeba poprawić?
Marcin, co w takim krótkim można poprawić?
Tutaj niewiele można poprawić, bo tutaj to jest jeden dzień wolny, 2 dni, jeden dzień wolnego. Przede wszystkim tutaj ważna jest głowa, ważna jest psychika. I ja myślę, że w Krakowie są doświadczeni zawodnicy i oni podejdą do tego profesjonalnie i
Nie załamią się tą
myślę, że się tym nie załamią. Myślę, że w piątek będzie ok, w piątek będzie 1-1.
Przypomnę Państwu nasz finał z Podhalem Nowy Targ, gdzie w sezonie zasadniczym wygraliśmy wszystkie mecze, natomiast w play-offie, w finale przegraliśmy 4-0. Ja myślę, wierzę w to głęboko, że w sobotę, tak jak Marcin powiedział, będzie 2-1 dla nas. Natomiast chciałbym Państwu zwrócić uwagę, co można poprawić. Tutaj nic nie można poprawić, tutaj tylko można szybko zregenerować zawodników, przygotować ich do meczu piątkowego, to jest bardzo ważne. Nie ukrywam, że z tego co wiem, to jeżeli chodzi o klub Cracovia, to jest to troszkę amatorskie działanie. Natomiast Sanok jest w świetnej dyspozycji, dlatego że Sanok, mając zapewnione pierwsze miejsce i grę w czwórce, 3 tygodnie przed playoffem rozpoczął mikrocykl mocnych treningów przygotowania do samego playoffu. Im ciężko szło w półfinale z Jastrzębiem, dlatego że jeszcze ciężko jeździli po tych ciężkich treningach. Natomiast dzisiaj oni eksplodowali, jeżeli chodzi o formę. Czy wytrzymają całą konfrontację, nie umiem odpowiedzieć. Ja wierzę, że ciężka praca zawodników i trenera z grudnia zaprocentuje w tym finale. Zwróćcie uwagę, to co dzisiaj Radzik wybronił, nie tylko przygotowanie, nie tylko regeneracja, to co dzisiaj Rafał Radziszewski wybronił, to ja naprawdę czapkę z głowy.
Ja jeszcze chciałbym dodać z własnej perspektywy, z własnego doświadczenia. Jestem pewny, że będzie to wyglądało na odwrót tutaj u nas w Krakowie. Przyjdzie pełna hala ludzi i będzie Cracovia miała przewagę. Jestem tego pewny, ponieważ wiem, jak się gra w tak ciężkich meczach finałowych na wyjeździe. I nawet jak drużyna jest super przygotowana psychicznie, 3000 ludzi wrzeszczących, krzyczących jeszcze w Sanoku, specyficzna publika. Wierzę w to i wiem to, że to będzie wyglądało odwrotnie u nas w Krakowie. Jestem w 100% przekonany i pewny.
Czyli pomóżmy zawodnikom, w piątek wszyscy na hokej.